Dobra, ja wjeżdżam. Dobra.
Wyprzedaże.
Mhm. Dobra, gotowi? <clears throat> Możemy? To lecimy z Q&A.
Por favor.
Dzień dobry, moi drodzy, witają Was znowu serdecznie dwaj wariaci z Konstruktorskiej 5 w Warszawie, czyli z budynku Toyoty, wariat inżynier Maciej Kilim.
I wariat doktor Robert Mularczyk.
A będziemy rozmawiać trochę po wariacku o Toyocie, dlatego że czasy zwariowane, Toyota ogłasza wyprzedaż rocznika 2023. Mnie to się łezka, Maćku, wokół zakręciła, bo dawno wyprzedaży w Toyocie nie było. Lata mijały po covidzie, a nie było czego wyprzedawać, albo nie było, albo szło od ręki, a tu wreszcie udało się uruchomić ten ulubiony czas w Toyocie, kiedy można Toyotę kupić w specjalnej cenie.
No właśnie, bo tak, taka tradycja nowa świecka, prawie, tak, taka świecka tradycja nasza, że zawsze pod koniec roku ruszają wyprzedaże w Toyocie.
Wzruszył się, wzruszył się. I w tym roku one będą?
I tak, mało tego, one są w doskonałej ofercie wyprzedażowej. Sprowadziliśmy ich bardzo dużo, udało się zamówić w fabryce z 2 miesięcy produkcji sporą ilość, także tak, po tej dłuższej przerwie wreszcie mamy Corolla Kombi i to
Bo przypomnijmy, przez wiele miesięcy był problem z dostępnością Corolli Kombi, a produkcja, jak się zamówiło, to czekało się tam ponad rok czasu, były perspektywy. A tu nagle bum!
bum, i tym będziemy mieli bardzo, bardzo, bardzo fajną ofertę. Także mamy bardzo, bardzo fajną ofertę.
Mamy, Maćku, mamy, bo przecież ruszyliśmy.
<laughs> Warto sprawdzić.
<laughs>
Ponad 10 tysięcy złotych i to rabatu finansowego na takim aucie. Także naprawdę warto.
Wracają te wspaniałe, słodkie czasy. Mi zawsze nasz wiceprezydent Witold mówił: Robercie, jak tu przyszedłem się uczyć, czas wyprzedaży w Toyocie to jest ten czas, kiedy Kowalski może sobie pozwolić na Toyotę w bardzo dobrej cenie. I to jest chyba ten moment, który powrócił, prawda?
To jest właśnie ten moment. Na pewno ta oferta jest dużo, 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 dużo lepsza niż była wcześniej. Nie tylko kombi, także sedan.
No właśnie, Maćku, bo nie samą Corollą Kombi człowiek żyje.
Także sedan.
Mamy sedana, mamy hatchback w ogóle będzie też, czy nie?
Oczywiście, powiem Ci więcej, też wyprzedaży. Powiedziałem to jak Ziętarski, też wyprzedaży.
Też w wyprzedaży. A wracając jeszcze do modeli, to nie tylko Corolla, prawda? Bo w tej wyprzedaży upchnęliście, Maćku, z całym teamem waszym chyba wszystkie modele dostępne w Polsce.
Może nie wszystkie, bo sytuacja, jak mówię, zmienia się dynamicznie. To jest tak, że staraliśmy się, żeby tych samochodów było dużo. Żeby to były samochody przeróżne, zwłaszcza te, których do tej pory brakowało. Z Camry na przykład, której no, mieliśmy problemy z dostępnością tego auta. W tej chwili zamówiliśmy ich odpowiednio dużo po to, żeby zaoferować Państwu wyprzedaży. Także model sedan, <laughs> tak, podchorek, tyle, że wystarczy na wyprzedaż.
Jak to mawia Witold, podkorek. No, znaczy dużo.
Tak, czyli będziemy mieć w świetnej ofercie także Camry, ale także inne samochody. Myślę, że kilka rzeczy trzeba tutaj powiedzieć, bo w tym roku wyprzedaż będzie dosyć nietypowa, bo te samochody w dostępności u dealerów mogą się różnić. W związku z tym tak naprawdę to, co, Robercie, znajdziesz u nas dostępne na stronie internetowej
Czyli najpierw szukamy na stronie. Chcemy zobaczyć wyprzedaż.
i tam jest konkretny model, konkretna oferta z konkretnym rabatem za tyle, Corolla Kombi w wersji Comfort Tech, tyle kosztuje, za tyle kupujesz.
Toyota.pl. Okej. I mówimy, o Jezu, jak tanio, a potem idziemy dalej, tak?
<laughs> Natomiast tam jest jeszcze taki dopisek.
Sprawdź oferty u dealerów. Dlaczego? No bo właśnie niektóre samochody, to nawet nie chodzi na wersję wyposażenia, albo samochody w ogóle, nie wiem, no, ofertę na RAV4 hybrydowego nie będziemy mieli wyprzedaży u nas, nie mamy.
Kolor?
Natomiast u dealerów mogą się zdarzyć takie samochody, które będą w sprzedaży. Dlatego warto sprawdzać u swojego lokalnego dealera, co jest.
Czy to chodzi o to, że po prostu dealer ma jeszcze na swoim lokalnym placu jakieś samochody z jakiejś dodatkowej puli albo które mu zostały z jakiegoś okresu sprzedaży?
A no właśnie.
Aha.
Dealer po dealerze sytuacja może być różna, przy czym, ponieważ to jest taka nietypowa sytuacja, to trzeba sprawdzać dosyć szybko, bo to po pierwsze wyprzedaż, która trwa tu i teraz i ona tak z tą dostępnością coraz mniej oczywiście, a dwa z racji tego, że to nie wszystkie samochody są z naszego stoku centralnego, magazynu centralnego, no to trzeba sprawdzać u dealerów, a tam jeszcze szybciej te auta mogą znikać.
No właśnie. Pytanie, Maćku, może banalne, ale rozumiem, że do tych wyprzedażowych ofert dopięte mamy także oferty finansowania, bo to teraz jest ważny temat.
Oczywiście, czy to chodzi, jeżeli chodzi o finansowanie w Kinto, w naszym programie najmu, czy w Toyocie Banku, jak najbardziej oferty finansowe też będą przygotowane.
No dobrze, tych samochodów w wyprzedaży rzeczywiście wygląda, że jest sporo, ale ty mówiłeś mi przed nagraniem, że szczególnie ciekawa sytuacja jest przy C-HR-ze, bo mamy przecież bieżącego i nowego.
A no właśnie, aktualna, wciąż jeszcze aktualna generacja C-HR-a jest w tak zwanej Final Edition i tu w bardzo dobrej ofercie te samochody wciąż mamy w dostępności, natomiast ich jest coraz mniej. Styczeń to jest taki moment, kiedy pewnie ostatni C-HR zniknie z oferty naszych dealerów. Natomiast pojawi się nowy, no ale nowy tak naprawdę to premierę <laughs> oficjalnie będzie miał w lutym. W związku z tym trudno oczekiwać, żeby był już w sprzedaży, jak on jest dopiero w przedsprzedaży. Natomiast tam też bardzo ciekawa oferta pojawia się na C-HR-a, warto zobaczyć.
Czy jednym słowem to jest jedyny moment, jeżeli mówimy do Was i oglądacie nas przed końcem stycznia 2024, odpaliliście ten film, to znaczy, że macie szansę u Waszego lokalnego dealera zobaczyć w salonie dwie generacje C-HR-a stojące obok siebie, porównać, zobaczyć, co komu bardziej pasuje. Ceny są no bardzo korzystne, szczególnie jak sobie popatrzymy na ceny bieżącego, a potem ceny nowego, to okazuje się, że te widełki są bardzo szerokie, można wybierać do koloru, do wyboru.
Ale to chyba o to chodzi, prawda? Żebyśmy mieli wybór, żebyśmy zdecydowali, co chcemy wybrać, czy aktualną generację, trochę taniej, czy nowszą, <laughs> trochę drożej, ale wybór jest, to najważniejsze.
Tak. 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 Jest wybór i dlatego polecamy Wam popatrzeć, bo to jedyna taka okazja. Takiej szansy już nie będzie.
I na pewno będzie do stycznia, a w styczniu zostanie nam nowy C-HR.
Tylko nowy. I to jaki nowy? To może się umówimy w ten sposób, Maćku, z Wami, że będziemy starali się teraz w tym okresie wyprzedażowym w systemie zobaczymy, czy co 2 tygodnie, czy co miesiąc, zależy jak sytuacja będzie dynamiczna, wracać z krótkimi Q&A-ami na zasadzie W tym modelu wygląda to tak, a w tym modelu wygląda to tak.
Doskonały pomysł, umówmy się.
Prawda? A czemu nie?
Zacznijmy od jednego modelu, który sobie omówimy, co jest, na co warto zwrócić uwagę. Doskonały pomysł.
Obiecaliśmy?
Obiecaliśmy.
Obiecaliśmy. To słowa dotrzymamy i niebawem wrócimy z takim suplementem do wyprzedaży. Będziemy go oznaczać specjalnie przy filmiku, żebyście łatwo na niego trafili. Będziemy starali się Wam szybciutko powiedzieć, jak sytuacja się ma w danym momencie. A póki co kończymy. Zapraszamy, tak jak już Maciek powiedział, na stronę toyota.pl, a potem do salonu, jeśli szukacie Toyoty w wyprzedaży 2023 w bardzo dobrej cenie. A oprócz tego podpowiadamy, zajrzyjcie też do dealera swojego lokalnego, bo może się okazać, że tam znajdziecie na placu u niego jakieś auto w konkretnej wersji, kolorze, tudzież napędzie, którego w tej oficjalnej ofercie u nas centralnie na stronie nie ma, prawda?
Dokładnie.
Do dociekliwych świat należy. I tymi słowami kłaniamy się nisko. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.